Moi drodzy, podejmując refleksję nad tym, co przypomina nam historia człowieka rozmawiającego z Jezusem i rozważającego prawdę przykazań. I może już mając odpowiedź na to, w jaki sposób do nich podchodzę, czy je zachowuję, jak je traktuję, to przecież ostatecznie rzecz biorąc, ta odpowiedź musi się odnieść do tajemnicy sumienia. Tego wyjątkowego, wewnętrznego głosu, wewnętrznej prawdy naszych czynów. Tego, co Ty określasz, to jest dobre, to jest złe. Tego, na ile jesteś wrażliwy, na ile starasz się tę wrażliwość sobie zachować. Bo popatrzmy, jak to jest niesamowicie delikatne. To jest tajemnica naszego ludzkiego życia i również rozwoju naszych ludzkich spraw. Na początku powtarzałeś, pewnie nawet nie przypominasz sobie tego. Ja też sobie nie przypominam, jako małe dziecko, tak bardzo konkretnie, szczegółowo nie potrafię rozważyć, dlaczego coś robiłem. Ale jestem w stanie dać taką odpowiedź i takie uzasadnienie, bo inni to robili, ci, którzy byli wokół mnie. Oni to robili. To mnie nie krzywdziło, to nie krzywdziło innych, to nie było niemiłe, chociaż może nie zawsze, bo również i na tym etapie życia, nastu, dwudziestu kilku lat, trzydziestu, dobrze wiemy, że kiedy ktoś staje obok nas, wcale nie oznacza to, że wszystko się nam podoba. Jest ten wewnętrzny głos, ta nasza wrażliwość, gdzie my dochodzimy do tego kolejnego etapu, jak to odczytywać, jak to rozumieć, w jaki sposób się z tym zmierzyć. On to robi, a ja tak czuję. To mi się podoba, a to mi się nie podoba. Ta wewnętrzna prawda naszych czynów. Jakże wyjątkowo potrzeba właśnie tej wrażliwości, jakże potrzeba tej naszej dojrzałości, abyśmy potrafili zobaczyć, że ja muszę ciągle to kształtować. Że nawet jeżeli gdzieś w moim życiu się pojawi jakaś reakcja, ta, która mi się nie będzie podobała, albo może taka, która będzie mi się podobała, to gdzieś powinna się pojawić również i refleksja, ale tak naprawdę, obiektywnie, tak czysto po ludzku na razie patrząc, czy to jest dobre, czy to mi służy. To mi się podoba, to fakt. To mi daje radość, z całą pewnością. Tylu się w to tak angażuje i są szczęśliwi. Ja też bym tak chciał. Dlaczego nie? Zobaczcie, jak wiele jest tych refleksji. Jak potrzeba nam właśnie tej wrażliwości, tego głębokiego, bo tkwiącego w nas, w naszych sercach, w naszych duszach głosu, który będzie mówił, ale czy rzeczywiście? Ale zobacz, gdzie tu jest dobro.
To jest przecież ten moment i ten motyw, który jest niesamowicie cenny, niesamowicie ważny. Jesteś albo wchodzisz w taki etap, gdzie coraz więcej jest tych sytuacji, gdzie ty podejmujesz decyzję, gdzie coraz więcej jest wokół ciebie ludzi, czy bezpośrednio, czy poprzez różne formy oddziaływania, chociażby w ramach internetu. Tych, którzy mówią, ale to jest fajne, mnie to raduje. I się zastanawiasz, czy może rzeczywiście tak nie jest, a może nawet się nie zastanawiasz, tylko mówisz, jeju, jak to jest rzeczywiście intrygujące, jak to jest pociągające, jak mnie to niesamowicie interesuje. Chcę, chcę być kimś takim. I na to wszystko dzisiaj w tej refleksji rekolekcyjnej chcemy przywołać Boga. Sumienie to jest ten Jego głos, to jest ta Jego tajemnica. I to jest już ta niesamowita chwila i ta wielka nasza odpowiedzialność, że nie tylko mamy to zachowywać, bo inni nam to powiedzieli, bo inni może nas nawet do tego zmusili, bo inni nam to mówią, a ja tego nie czuję. To jest najprostsza odpowiedź. Ja nie chcę, bo i inni też tego nie chcą, a mnie jest bliżej do nich niż do ciebie. Ale skoro rekolekcje, to jest wielkie pytanie i wielka okazja. Ale czy jest mi blisko do Boga? Odpowiedz sobie na to pytanie. Bo tym jest przecież głos sumienia. To jest przecież ostatecznie rzecz biorąc właśnie ta tajemnica, którą my mówimy wiara, którą mówimy życie Boga. Kiedy mówimy miłość Boga, którą przyjmuje, tak jak żeśmy to wczoraj rozważali, Bóg, który cię kocha. Jakże to jest ważne. I może na zakończenie, przywołując obraz z naszego życia, masz obok siebie kogoś, kto cię kocha? To są twoi bliscy? Dlaczego ich słuchasz? Dlaczego nawet jeżeli w pierwszym odruchu gdzieś nie zgadzasz się, mimo wszystko gdzieś zostaje w tobie pewien niepokój i wiesz, że to nie tak. Dlaczego? Dlatego, że jednak przypuszczasz, jednak rozważasz, a może wiesz, tylko że jest to trudno przyjąć i przyznać się, że on, ten ktoś, chce dla ciebie dobrze. Że ma rację, bo jego życie to potwierdza. Ma rację, bo już sam żeś się przekonał i przekonała na ten temat.
Jakże ważne jest, abyśmy w taki sposób chronili to, co jest tajemnicą sumienia, na tych Twoich wewnętrznych osądach, w oparciu o które będziesz podejmował i podejmowała życiowe decyzje. Nie tylko te jednostkowe, które będą miały konsekwencje na całe życie, ale i te, które dzisiaj już w tylu momentach żeś podjął. Jakże ważne jest, aby to służyło dobru, aby ten głos prawdy był mocny i jasny, aby Twoje sumienie było dobre, dojrzałe, nie idące w tę stronę, które będzie tylko mówiła, po prostu tak inni robią. Nie idące tylko w tę stronę, kiedy będziemy mówili, bo to jest miłe i przyjemne dla mnie. Ale idące w tę stronę, kiedy powiemy, to jest dobre i chcę o to się troszczyć.